Do końca, do końca. Jeszcze, jeszcze do końca, do samego końca. O. No i piękna ściana. To już wystarczy trochę na dół.
Kurna, trzeba było to od cmentarza to zrobić.
No.
No. Tak. I tak jesteśmy za blisko tego nagrobka tutaj. O, tu trzeba. Tak, do cmentarza by tutaj ten dobiegł wtedy, to byśmy tam Tu trzeba elewację zrobić.
O. Pięknie.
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 A można tutaj
Bardzo
Pół
przedobrzyć?
Prosta
minuty.
dziękuję bardzo.
sprawa, prosta sprawa.
Jest możliwość, że przedobrzymy, że tak powiem, za grubo nałożymy i będzie to widać, czy...
Przedobrzymy, ale no nie ścieknie, nie? On, jeśli, nie, tu jest, no jest przedobrzone, jest trochę, nie?
A tu już jest przedobrzone?
Właśnie, chcę sobie zerknąć, jak trochę
Ale
No.
za grubo, jak to wygląda estetycznie.
No.
nie, no to wyschnie, wyschnie i będzie dobrze, nie?
Szału, ten tragedii nie ma.
Nie.
Jest jakby ciemniejsze w tym miejscu.
Tak, ciemniejsze jest, widać.
No.
Albo może dlatego, że karton jest przefałdowany.
Karton też się trochę marszczy, ale nie robi takiego czegoś, że jest za dużo i będzie widać, bo to wchłonie i będzie jednolita warstwa, nie?
Spłynie. No. Nie, no fajnie.
No w waszym wypadku najważniejsze, żeby się nie zmarszczył inwestor.
No, chodzi o cenę, nie?